W 2015 roku grupa nerdów postanowiła powyłączać komputery i zrobić coś w życiu, aby nie być przegrywami. Ludzie ci wyruszyli zatem z gdańskiej metropolii do chełmskiego podziemia. Nieścigani przez absolutnie nikogo, przejechali całą Polskę. Jeśli nie przeszkadzają ci nerdy, jeśli nikt inny nie chce z tobą pić i jeśli ich znajdziesz, możesz zaprosić bandę frajerów.
Witamy w reportażu z drogi powrotnej. Stoimy na razie na stacji, tankujemy. Tutaj ekipa w komplecie widzę tutaj.
A jeszcze stacja?
W komplecie nie ma kierowcy.
Bułeczka. Nie ma kierowcy. Bułeczka, dobra, mówisz, tak?
No, czosnkowa, no.
Siema, żyje.
No i tutaj stoimy i czekamy. A czekaj, gdzie jest ten Daj go tutaj.
Tylko jeszcze powiedz, tu stoimy.
Nie zobaczysz przez jego brudne szyby.
Tu jest. No chyba wiesz co, to się wytnie w Photoshopie jakimś czy coś. Poprawi się.
No tak.
Szyby się poprawi?
Dobra.
Chyba nie da rady.
Teraz jeszcze tylko na śniadanko jedziemy do Makka i w drogę.
A teraz jeszcze Wojtuś myje szybki nam.
Co prawda nie cyckami, ale prawie go przekonaliśmy.
To wie, jeszcze tutaj.
Zrobi zacieki, nieumiejętnie to robi.
O, <laughs> a jaki uśmiechnięty do tego jest. <laughs> Panie pierwsza klasa. Umiejętności najwyższych lotów.
Bardzo ładnie, 3+. Już mi się coś chyba nie podoba.
Teraz jeszcze tutaj Lemon poprawia po Ignusie.
Twierdzi, że sam zrobi to lepiej.
No bo, ale tutaj były takie zajebiste zacieki, widać na przedniej szybie nawet. Co tu się <laughs> wydarzyło. No to dobrze, kamera to uchwyciła. O, teraz będzie poprawka. A Ignus, a czemu umyłeś tylko pół samochodu? <laughs>
Bo drugą połowę Lemański postanowił umyć.
A, no dobrze, okej. O, tu idzie profesjonalnie teraz.
A ja nie jechałem profesjonalnie?
Poproszę profesjonalną taśmę.
Zaraz zobaczymy, jak tutaj u niego też wyschnie szyba, czy jest w porządku.
Tak w porządku, że aż się światło odbija od samochodów.
Koleś miał ból dupy, że chłopaki, weź tam się tam, odsuńcie się na bok i tam sobie umyjcie samochód.
Tak?
Tak, ten koleś się wydał na nas, po prostu ból dupy miał.
O.
A tam jest nasz hotel, tutaj, piękny.
O, tak, tak.
Zostawiliśmy tam loads of money.
Zostawiliśmy tam loads of money i przy okazji mnóstwo butelek.
No może nie aż tak dużo loads, ale trochę zostawiliśmy money.
$1 billion!
It's nothing.
O,
Ale lipa.
ale lipa.
Zamknęli nam przejazd, bo za pół godziny będzie jechał pociąg.
A takie zawsze.
Are you ready?
Yeah!
Are you ready?
Yeah!
Are you ready?
Yeah!
Right, let's do a ups.
Yes. Chłopiec z becze tam.
To mi się przypomniało, jak jechaliśmy.
No.
<laughs> Tak jak było, wiesz, był ten kawał, tam spotyka się dwóch muzyków jazzowych. No słuchaj stary, słuchałem twojej płyty. A więc to ty ją kupiłeś!
Tak. To jeszcze było, że czym się różni muzyk jazzowy od rockowego, nie? Że rockowy gra 4 akordy dla 1000 ludzi, a jazzowy 1000 akordów dla 4 ludzi.
No, so true też. No, jedziemy dalej. No, jedziemy.
Yeah.
Jedziemy, dawaj malina, ciągniesz.
Pod górkę.
Filmowy samochód.
Filmowy samochód.
Samochód kodeksu postępowania.
Filmowe paliwo.
Nie no, Tico to jest samochód kodeksu postępowania, więc
No tak.
No.
to nie jest.
W lewo od razu.
I fotoradar proszę uwiecznić.
Właśnie, wieża. Ale tu masz wieżę pojedynczą.
Co na lewo? Wieża jakaś jest.
Wieża Leszka Białego, tak jak następna Wejhera.
A to jest ta wieża, o której mówił X chyba, tak? Bo on mówił coś.
Nie.
A, no, możliwe, no.
A może?
A nie, nie, nie X, ten przewodnik mówił, że tutaj podejrzewali, że były jakieś tunele do tej wieży. To jest to chyba.
No może.
Kultowie.
Idealnie.
Wjeżdżamy do Adolfina.
O, Lechówka.
Lechówka!
Lechówka jest tutaj, proszę.
No to rasizm.
Że no fix. No to rasizm.
Fotorasizm?
Bo to rasizm. Ale właśnie, z tej perspektywy jeszcze Wojtka nie mieści. Wojtuś!
No cze.
Wojtek z punktu widzenia Lecha.
No dokładnie.
Nie.
Jeszcze nie było takiego czegoś. Teraz możecie zobaczyć.
Czegoś takiego jeszcze nie było.
Teraz można zobaczyć, jak wygląda tył samochodu. O, tutaj są napoje.
W miarę porządek jest.
Właśnie zachowany.
Super tydzień chełmski jest, wszystko się zgadza?
No super tydzień. <laughs> Uwaga tam. Oszuści w natarciu. Pazerni bezwzględnie.
Czają się w telefonie.
No ja bym uważał.
Czają się w telefonie. Podszywają się pod fachowców i udają wnuczka. <laughs>
Trzymają się pod aplikację na Androida.
No, jedziemy dalej. I tutaj tymczasem na prawo mamy skręt na Cyców.
Yeah!
Woo!
Tutaj będzie jeszcze lepiej.
Tutaj też, jeszcze raz. Będzie jeszcze raz, no. <laughs> Wszystko się zgadza.
Hej, hej!
Ej, ej, ej.
Tutaj.
Anusi!
Tymczasem Anusin. Czy, o, będzie widać to na filmie. Po raz kolejny coś płonie.
A co?
Nie wiemy co, ale coś...
Płonie stodoła, bo płonie aż strach.
A Babilon. Ja strzelam, że Babilon płonie.
Płonie, płonie Babilon. Habemus papam.
Kademu z papą się obrócę?
No, wokół własnej osi, jak wiatrak lata.
Kierowniku, lejemy ten beton? Lejemy wszystko, co mamy.
Lejemy!
Lejemy, jakby nie było, jest bardzo miło.
Jakby nie było, jest bardzo miło.
<laughs> Chłopaki, nie róbcie draki. W Żabiance po drugiej stronie ulicy będzie widać.
Jej zakończenie.
W Żabiance, prawda? Tutaj, o.
Traktor!
I jedziemy dalej.
1, 2, 3, 4, piękne morze, kocham cię. Nie czekasz noc i dzień, tararara.
Skały dają chłodny cień, tutaj miłość rodzi się.
Tararara, tarara.
Jedziemy po zioło, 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 jedziemy po zioło,
O, kołbiel. Tam
Zakręt.
jedziemy.
w kołbieli.
Zakręt też.
O, panie.
Zamiast jak się do Warszawy wjeżdża, pasuje. O, dama.
Ignis to będzie widać.
Proszę, mogę nagrywać Wisłę. Tutaj jest Wisła, obok tych wszystkich.
Patrz, kultury.
Tam jest Pałac Kultury w tle, jak widać.
Ja powiem, całkiem ładny widok.
No.
No, Skyline mają spoko.
Ale tam.
I ten budynek z tym żaglem, który tam w spocie rządu tam przemontowali, to było takie kłamstwo i propaganda i hańba. Tam w tym spocie, gdzie na Giewoncie krzyża nie było też. Jedziemy dalej.
Radomia, kurwa, 12.
Wow. 12 w pociągu to ja nie siedziałem tyle.
Tutaj tam na budynku będzie reklama żydowskiej telewizji.
Ale max 6 jechał, 7 prawie. Ale kurwa 12.
Żydomasońskiej.
Żydowskiej, antypolskiej telewizji. Nie Volksdeutschowej.
Volksdeutschowej zapomnieli dodać.
Niemieckie media.
Tak.
Niemieckie media zagarnęły Polskę. A w realu jest torczyk w donicy. No, no, no. To instytut psychiatryczny.
Tutaj proszę, właśnie reklamę mówiłem tam.
Proszę, jakieś piękne tutaj, nie wiem kim są ci ludzie w ogóle, ale niech będzie.
No, jedni oddali.
Ale poza tym tutaj są, no, Sennheisera, przepraszam.
Sennheisera?
Takie słuchawki takie nowe, Sennheisera.
<laughs> Bez kitu.
Znaczy na pewno tam jest deszcz, to ja ci powiem. Światło może być może też.
Droga siostro, jesteśmy obecnie w Warszawie. Ci oto trzej panowie katują mnie tą jakże chujową muzyką.
Tak? Weź włącz tego, żebyś widział jak nagranie. To nie widać. Nie widać za bardzo.
Może zobaczysz, może nie. Tutaj masz fanów takiej muzyki.
Tak.
Na pewno cię pozdrawiają.
Tak, pozdrawiam.
Warszawa też cię pozdrawia i Canal Plus.
Kanał Plus też. Patrz, już aż HD11. Ja pierdolę, ale mają dużo HD w tej Warszawie.
No. Mają?
HD11 było tam Kanał Plus.
Widzowie, my też tam staliśmy w drugą stronę.
Tak, właśnie tak było.
Właśnie tam staliśmy i właśnie...
Uwaga na...
A to warszawski stan umysłu.
No, bez kitu.
Nie, ale to nie ma świateł.
Ty, co to jest w ogóle?
Nie
Nie ma świateł?
Nie ma świateł.
ma świateł.
Kurwa, mam pierwszeństwo.
No tak, tylko że...
Wow. Ja pierdolę, co tu się dzieje.
Nie ma świateł, tylko ty, że tamten koleś o tym chyba nie wiedział.
No, poczekaj, pokażę konsoletę. Warsaw Theme tutaj, wszystko się zgadza.
Tak jest. Mam tak samo jak ty.
Miasto
Moje w nim.
swoich ludzi.
<laughs> Było.
Było, jak szukałem właśnie oryginału, to miałem problem, żeby znaleźć.
Przygotuj się do jazdy pasem po prawej stronie.
Właśnie, samolot tutaj, proszę.
Oni też mają samoloty.
Też mają samoloty.
A tak naprawdę to nasze samoloty.
Kurwa, ma. Dlatego lecę do nich. Ale potem wracałem do nas.
Tak.
Tam startuje samolot jakiś, może go będzie widać.
Ładne działeczki.
Tutaj po tej stronie, o właśnie, <laughs> działeczki!
O ja pierdolę.
Działeczki!
Piękne są.
Piękne działki tutaj.
Architekturę naprawdę mają w stolicy wspaniałą.
No, oto przykład typowej warszawskiej zabudowy.
Tak jest. No.
Znajdujemy się... Nie wiem gdzie, <laughs> znowu.
Bardzo 10 km od Berlina. O, przepraszam.
Znajdujemy się w Beiselhaus, niecałe 10 km od Berlina. Jest luty, złota polska jesień.
Zaraz ci powiem, gdzie jesteśmy.
No w Maku przecież byliśmy. Jacyś ludzie wychodzą. Jest Grześ, wszystko się zgadza, tylko
Jest. Zaraz sprawdzam mapę i ci powiem w zasadzie, gdzie jesteśmy.
jeszcze musimy znaleźć tam tych dwóch baranów, nie wiadomo gdzie poszli. A tam są.
Dwa barany.
No.
To się nazywa Kotowice.
Kotowice? To Katowice może, to po śląsku wtedy.
Kotowice, jo!
Kotowice, no, tutaj.
Dzień dobry, panie Chomisiu.
Zapraszamy, zapraszamy. Ładną znalazłem.
Łukasz narzekał na słabą kolę. Już wiemy, skąd brali wodę do niej.
Pewnie rozcieńczają.
<laughs> Nice.
Double nice, dobra. Fuck, się pochlapałem cały.
Double nice, no. Pokaż jak tutaj, pokażemy jak się ochlapałeś. Bardzo ładnie tutaj, no.
Miałeś buty umyć, więc jest dobrze,
Zajebiście.
No.
nie?
No, ty patrz, od razu jest lepiej. Nie widać tego całego chełmowego błota. To właśnie ciekawe, co się tego. W dywane w hotelu się wytarło.
Go left, go right, go pick up step, go left, go right, go left. Widać Toruń, bardzo ładny. Jedziemy, słońce zachodzi.
Siema.
Siema.
Rozumiem, że wszystkie moje ujęcia w samochodzie będą.
Z czerwonego jeepa jest i Lemon, jest Lesiu, jest Chomik. Wszystko się zgadza.
Chłodno robi.
No bo to, kurwa, ale to jest początek marca dopiero.
Tak jest.
Kurde, ale było ciepło, nie?
Było ciepło,
No ale jest
Tak właśnie było.
ale jest chłodno, ale jest dobrze.
koniec dnia.
Było ciepło, jest chłodno.
Nie, nie jest.
Jest chłodno.
Nie, nie słuchaj się.
Jest fajnie. Jest fajnie. Jest w porządku. Myślę, że osiągnęliśmy konsensus.
Owszem.
To jest.
Tak.
Słońce zachodzi. Karawana jedzie dalej. Jechali w stronę zachodzącego słońca.
Tylko z bryzgiem na szybie.
No, z bryzgiem na szybie. Przepiękne widoki tutaj.
Jak widać, nic nie widać.
Jak widać, nic nie widać.
Da, da, da. Da, da, da.
Ja poranki.
Jezu.
Dziękuję, do widzenia.
Wpadnijmy wszyscy do Ignusa, zagramy z Ignusem w Netrunnera i będziemy wracać dalej.
No, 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 no.
Aha, ha, ha, ha. Nope.
Hahaha, nope. Nope.
Małpino.
Nie no, wszyscy chcą do domu.
Nie, ja bym zagrał jeszcze z Ignusem w Netrunnera, więc wiem.
No to jak chcesz, to
Tutaj koniec imprezy dla mnie, tutaj. Banda frajerów widzę tutaj, prawda? Jeszcze w pełnym składzie, wszyscy są jeszcze.
Jeszcze wszyscy są. Ale zaraz Ignusa nie będzie.
Chyba, że ktoś wysiadł.
Ale zaraz mnie nie będzie, dokładnie.
Chyba, że ktoś by postanowił wysiąść na...
Zostaw aparat, to nagramy resztę.
Ta, no, nagracie resztę. To co panowie, jak wam się podobała wycieczka?
Żebyś wiedział.
A, było dobrze. O.
Dobra, spoko, no to w takim razie żegna się z wami tam właśnie banda frajerów tutaj właśnie. Nie... Lecha, którego nie widać.
Ja.
I chomik, którego nie widać.
O,
O.
Już mnie widać, na razie.
teraz? Witam.
Dobra, auf Wiedersehen wtedy.
Auf Wiedersehen.
Yeah, woo!